Siemano, z tej strony Inferno i właśnie zakupiłem o, Pass Royale. A, że mogę sobie zaplanować. O kurde, a, że co potem? Godzina teraz jest 18:25, więc tak, tą skrzynkę po tej. Super. O, mogę sobie teraz odebrać, nie? O, to spoko. No i chciał zagrać challenge jakiś, w którym mogę coś przegrać. W ogóle jest ktoś, kto tu mojego trade'a, nie? Co w poprzednim odcinku robiłem. Więc spoko, bym chciał teraz trade. No nie no, potrzebuję teraz do tego i do tego, nie? Z Guardsy odzyskałem. O, jeszcze raz bym mógł zrobić trade'a, bo jeszcze mi trochę zostało goblinków. O, to super. To może goblinki teraz za szkielet na armii pójdą. Co jeszcze bym chciał? O, zagramy sobie challenge'a. To będzie mój deck? Proszę, że to był mój deck. Tak, to będzie mój deck. Dobra, to super jest. Fajnie by było wygrać ten challenge'ik. Dobra. Już powoli tak będę atakować. Kurde, gościu tutaj mocną obronę. Jest dobra, że teraz nic nie obronił tą mini pekę. Tylko Lumberjacka trzeba bronić. Gdybym nie obronił tego Lumberjacka, to by było trochę słabo, nie? Mam nadzieję, że jutro w sklepie pojawi się ten Baby Dragon. Okej, teraz obijam mu wieżę. Jest, dobrze.
Czy teraz mini Pekka jeszcze walnęła? I gość ma powierzy. Ej, a no tak, bo ja tutaj wybieram deck, dlatego tutaj nie mam Mega Knighta. Teraz je strzeliłem dla... I to jest mega fajne właśnie, że tutaj nie ma Mega Knighta. Spark jest. Ale to jest mega fajne, że nie ma Mega Knighta, bo jednak ten Mega Knight to jest taka OP postać. Tak bardziej właśnie fajnie, że go nie ma, bo nie ma takiej OP postaci przynajmniej. A najgorzej takie combo, czy ten Sparky to też nie jest jakaś... Kurde, no nie! Ten Sparky też jest mega OP postacią, tak w sumie. No, przecież Sparky nie jest wcale... Nie rozumiem. Najpierw pomyślałem, że to jest dlatego tutaj nie ma tego, że po prostu nie było takich mega OP postaci, ale tak naprawdę Sparky jest mega, mega mocny, mega OP. Ach. Dobra, nie wiem. Chciałem nagrać tylko z tego, ale... Sparki. Sparki. Mogłem sobie tego Lumberjacka w poprzednim odcinku wziąć Sparkiego. A mogę Lumberjacka w ogóle stosować tutaj? Ej, bo właśnie, bo mi... Tak, Lumberjack! Jezu, nie za tego. Lumberjack za to coś. Okej, jeszcze jedną gierkę zagramy. Dobra. Teraz przynajmniej będę miał lepszą kartę. Lumberjacka będę miał. Dobra. Lumberjack. Oczywiście na łyczkę. Nienawidzę. Nienawidzę. Nienawidzę, jak gościu gra peką, nie? To po prostu najbardziej znienawidzona postać przeze mnie. Pekka. Grzegorz już szkieletonek. Taki mega dobre combo Lumberjack to jest Hog Rider i Lumberjack. Grzegorz miał szkielet armii. Dobra, i na tego Wizarda wystawię Valkyrię.
Dobra. Teraz nie atakuję. Gościu, tylko ta PK mnie najbardziej. Szczerze, przez tą PK, znaczy raczej nie przegram już, chyba że gościu ma Sparkiego. Okej. Okay. Lumberjack z drugiej strony. Ej, szczerze, w ogóle go nie zauważyłem. On mojego Lumberjacka już zauważył. Dobra, i lecimy. Peka coś czuję, że zaraz pójdzie. O kurde, powiadomienia. Ale chyba na dwie wieże dałoby się zdobyć. Teraz tam Peka pójdzie. No. Te kombo da się jeszcze rozwalić. Dobra, easy. Easy winek. Jeszcze jedną gierkę byśmy zagrali. Oj, 1000 golda. 1000, 1000. Dobra, battle. Dziewiąty gość, dziewiąty ten ma poziom. A nie mam nic na ten. Mega ryzykowne combo, ale no właśnie, dlatego ryzykowne. No kurde, jakby nie postawił tego Wizarda, to bym się nie przejmował tą Walkirią. Kurde. Najgorzej. Gościu ma szkielet na armii. Tamten nie miał, więc było łatwiej trochę.
Jakby minionki na luzie rozwalają Walkirię, więc to nawet się nigdy nie boję o to. I teraz tylko obrona. Najgorszy jest ten miner. I Lumberjack. Najgorszy, że nie mogę stracić ani jednego HP na wieży, więc szkieleton armii od razu idzie na tego, na minera, jak go wypuści. O, jednak na tego. Tam takie niby combo robię. Czy teraz ten Wizard się zaczął? Dobra, jest winek. O ja. Dobra, no i kończę ten odcineczek. Skrzynka otwieranka, jeszcze skrzynię otworzymy. Tutaj. Ja ponabijam. Kolejny odcinek będzie z tego challenge'u raczej. Dobra, no co powiedzieć. Siemanko, nie?